Jak masz na imię i skąd jesteś?
E, mam na imię Basia i jestem z Ropczyc.
E, Jestem Nikola i też jestem z Ropczyc.
Alright, a możecie uczyć, uczyć mnie słowo albo zdanie po polsku?
Okej, to będzie zdanie. E, kocham jarmarki świąteczne.
Kocham jarmark świąteczny. Oh, that was nice.
Pięknie!
Tak!
Yeah!
Super! E, lubię Boże Narodzenie.
Lubię Boże Narodzenie. Alright, that was nice. I też chciałem zapytać, a co lubicie albo co podobaliście w Polsce?
Mm, ja na pewno lubię ludzi po prostu, bo ludzie naprawdę są mili czasami.
Ludzi. Alright. Czasami?
<laughs> Czasami.
<laughs> Okej.
Też mamy bardzo ładne miasta.
Okay. Ale jakie miasto twoje ulubione na
Na przykład Wrocław tutaj.
Nawet Wrocław.
Aha.
Pięknie jest.
Aha, alright, okej. I też e, chciałem zapytać, co czekacie od Mikołaj, bo za, zaraz e, będzie święta.
Nie wiem, nie wiem, niespodzianka.
Mm, Też nie mam pojęcia.
Okej, i ostatnie pytanie e, będzie, możecie zgadnąć, skąd ja jestem? Jestem z Afryka, ale jaki kraj?
E, o, jakie są kraje w Afryce?
E,
Może e, trzy kraje z Afryka? Trzy kraje z Afryka?
E, <laughs> szybko, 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 szukaj!
e, Maroko. Maroko.
Aha, aha, okej, Maroko i drugi?
Maroko. E, <laughs> e,
Jakie są kraje w Afryce?
Nigeria.
Nigeria, okej, Nigeria i ostatni będzie.
Nigeria.
E,
E, myśl Barbara.
było już, powiedziałyśmy. Świętego Tomasza i Książęca. Co? To jest to?
Nie.
Sudan Południowy.
Sudan Południowy.
Sudan, Sudan.
Yeah.
Alright, i to było wszystko.
Okej,
Okej, dziękujemy.
Dzięki.
dziękujemy wielkie.